Wszystkim dzisiaj pokażę Wam, moi drodzy, jeszcze raz album i oczywiście przecudowne zdjęcia, które nie są w tej okładce, bo chcę już nagrać to po raz piąty, ale moi rodzice mi przeszkadzają, więc no. To są moje słuchawki, więc sorry. I dzisiaj wam też powiem mniej więcej, jak ma każdy z nich na imię, znaczy nie na imię, tylko ile każdy z nich ma lat, jest, jaką ma rolę w zespole. I od razu mówię, że jeszcze nie znam dokładnie ich imion, więc nie będzie na razie ich imion. Chyba że jednego z nich. Dobra, otwierając album, już tak nagrać się po raz piąty, dlatego jest taki trochę nieład. Na samym początku mamy pana J-Hope'a, czyli rapera z zespołu. Kładę go na bok, jest bardzo ładny. Potem widzimy podziękowania Big Hit. Oczywiście wszystko jest po koreańsku, więc to się nic nie rozczytam. Może kiedy indziej. Zdjęcie, które wydaje się być zwykłe. Jest napisane Army, Map of the Soul 7. Zapomniałam wam, gdzie właśnie, że otwieram dzisiaj album z serii Map the Soul 7. Mam wersję czwartą. I z tyłu wydaje się, że zwykłe, a naprawdę jest z tyłu podpisy są BTS. I jest napisane Map of the Soul 7. Mam też pieśnik. Mam tutaj teksty piosenek. Wszystkich piosenek. I z tyłu są wszystkie piosenki wypisane, jakie możecie znaleźć w tym albumie. To jest oczywiście także płyta napisana Map of the Soul 7 i jakieś dziwne małe napisy, których nie przeczytam. Siódemka do pokolorowania. Tu jest ogólnie, pokażę Wam, ponieważ te rzeczy tutaj, czyli to, to i to nie są z albumu, ponieważ, moi drodzy, to jest taka dodatkowa inna wersja, więc to jest ogólnie taki jeszcze dodatkowy zestawik, który dostałam. A i karta, która nie wiem, do czego służy. J-Hope, którego na początku nie rozpoznałam. Pewnie podziękowania jakieś czy coś, nie wiem, od sklepu, którego to kupiłam. I kolejny J-Hope. Dobra, powiem Wam, bo miałam nie mówić, ale jednak Wam powiem. Kupiłam to na stronie K-pop.pl, kpopshop.pl. Tak. Naklejki oczywiście. Mniej więcej w tym to by było wszystko. Ja sobie to wszystko wkładam, ponieważ, moi drodzy, nie mam czasu dzisiaj na układanie. Dopiero sobie po nagraniu to ułożę, ponieważ naprawdę nie chcę już tego układać. A w sumie J-Hope'a zostawię sobie, niech będzie za mną dzisiaj. Ja już wypakowałam, moi drodzy, z opakowania rysunki, znaczy w sumie to zdjęcia, więc Wam pokażę może je od początku. Ogólnie album jest rozłożony tak, że można sobie te kartki wszystkie wyciągać dalej, więc poczekajcie. Pierwsze zdjęcie jest to zdjęcie duże, tak jak było to z podpisami. Więc tak, to jest właśnie duże ich zdjęcie, nie ma tylko tych armii i tych znaczków wszystkich i nie ma napisane u góry Map of the Soul 7, więc odkładam to może na boczek.
Kolejne zdjęcie jest to zdjęcie, ogólnie mam ten album mniej kolorowy. To są kolory akurat, ale to jest mniej, w wersji mniej kolorowej. Właśnie to jest zespół cały. I kolejne zdjęcie z drugiej strony też całego zespołu. Odkładam to na kubkę. Kolejny to jest pierwszy członek, ale nie jest on najstarszy, ponieważ jest to pan Jungkook. Jest on najmłodszy, jest moim biasem. Jungkook, moi drodzy, ma 22 lata, jest on najmłodszy. I tak. I tu jest ogólnie z Namjoonem, czyli z Rap Monsterem, czyli z liderem zespołu. Tu jest on sam, trzymając swoje frędzelki od bluz z kapturem, pokazując serduszko i opierając się o ręce, jakby był znudzony. I z Namjoonem oczywiście, czyli z liderem, czyli z Rap Monsterem. I tak będzie później też pokazane. A i z drugiej strony mamy cały zespół, cały zespół, cały zespół. Ogólnie to znaczy się śmieją, bo w Korei F, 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 F u nas to jest, a u nich to jest śmiech. Tak jak u nas H, H, H. Tutaj właśnie też zespół i tu też jest zespół. No i tu jeszcze jest trio, czyli Suga, Jin i V. Nie wiem, dlaczego to jest Jungkook, a nie ma tu na tej pięknej zdjęciu Jungkooka, tylko jest Suga. Okej, nie wnikam. Jak mówiłam, jest także i Jungkook. I właśnie to zdjęcie jest na moim obrazku tam. Tam jest Jungkook. Tam, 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 tam. Dobra. Więc to zdjęcie właśnie jest tam. Kolejne zdjęcie jest to pan J-Hope, czyli pana, którego bardzo lubię, jest pan J-Hope. I to zdjęcie także jest tam na moim rysunku, o tam. I on jest tam pierwszy. Tam. Tam. I pan J-Hope jest tutaj z Jiminem. To jest J-Hope, to jest Jimin. Tutaj mamy J-Hope'a, tu mamy J-Hope'a i tu mamy też J-Hope'a i tu mamy takiego J-Hope'a z uśmieszkiem, a tu mamy J-Hope'a, który jest poważny. Chyba. <laughs> Nie wiem, ale okej. I to zdjęcie tak samo jest tam. I obracając, mamy napis po koreańsku, zespół z normalnym HHH, zespół. Ich zespół, ten sam oczywiście. A tu mamy zdjęcie ich także całej siódemki. Z tego co jest, są różne rzeczy. Czekajcie. Biorę kolejną kartkę. I tym razem jest to Suga. Jej! Moi drodzy, coś jest dziwne. Czy pisze się Suga, a czyta się Siuga. Tak, i zapomniałam powiedzieć. J-Hope. J-Hope ma, moi drodzy, ej, sorry, mam ściągę, bo zapomniałam dokładnie. 25 lat i on jest najstarszy. Suga jest raperem, a i J-Hope też jest raperem. I to jest dwójka właśnie raperów z całego zespołu. No w sumie nie, bo jest trójka z całego zespołu. Suga, Suga, Suga i Suga z Jinem i V. No i Suga oczywiście. Odwracając mamy. Na tym zdjęciu będzie Jin, Jungkook i Suga. Suga, Jungkook, Jin. Suga, Jungkook, Jin.
Suga, Jungkook, Jin. Jungkook, Jin, Suga. Suga i Jin. I próba wejścia Jina na Suga i Jungkooka. I tu także jest Jungkook. Tak. Więc to jest na razie Sugi, z Sugi to tyle. I Suga, jak mówiłam, ma... I Suga jest raperem i ma 26 lat. Kolejny. Ogólnie tutaj mam moją ściągę, ponieważ... Znaczy nie ściągę, ja wiem, ile oni mają lat, tylko po prostu się tego nie nauczyłam na pamięć i chcę jak najszybciej to pokazać. To jest Jimin. Jimin. I z Jiminem jest J-Hope. Ten samo zdjęcie było z J-Hope'em, tylko J-Hope był uśmiechnięty, a Jin nie miał palca przy twarzy. Jimin, Jimin, przepraszam bardzo, nie miał palca przy twarzy. Jeżeli powiedziałam Jin, to sorry, ale mi się czasami też mylą. A to zdjęcie będzie J-Hope i Jimin. Jej! To jest, jak mówiłam, J-Hope z Jiminem. Oczywiście. I tutaj mamy. Ups. Piękny napis tęczowego armii. Nie żeby BTS coś sugerowali. Nie sugerujcie nic. Jimin, który nie wiem, co robi. I J-Hope, który jest zdziwiony, nie wie też, co robić. Chłopców puszczających bańki. Chłopców coś robiących. Chłopców puszczających bańki. Chłopców puszczających bańki. I aniołka i diabełka. Jimin, J-Hope. Więc Jimin to też nie tyle. Jimin oczywiście, moi drodzy, jest piosenkarzem, tak samo jak Jungkook. I Jimin ma lat, już Wam mówię, Jimin ma lat 24. Też nie są najstarszy. Przechodzimy do najstarszego członka, czyli Jina. Jin jest najstarszy, ale nie jest liderem. Jak mówiłam, Jin ma 27 lat, jest najstarszy. I Jin jest sam, Jin jest sam, Jin jest z V i Sugą. I Jin jest znowu sam. No i Jin ogólnie jest najstarszy, dlatego najczęściej jest właśnie odrzucony od... Znaczy nie odrzucony, tylko bardziej właśnie odchodzi od zespołu, chce być sam. Ja jestem piosenkarzem. Przechodzimy do V. V ogólnie ma V-kę, ale nie czytać to jako V, tylko jako V, czyli V I. V jest tutaj z V, <laughs> Jinem i znowu Sugą i V jest tutaj. V, V i V. No i V duży. I tak każde zdjęcie to duże. To jest zdjęcie, które mam na obrazku. Czyli na tamtym obrazku.
Moi gryzonie. Zawsze się musi pojawić na filmie. I z drugiej strony, na tym będzie tutaj Rap Monster z V i Rap Monster V, oczywiście z młotkami. V i Rap Monster bawiący się magią, w cudzysłowiu. W cudzysłowiu. V z Jungkookiem, nie wiem, co to robi. Boże. <laughs> Przepraszam, Rap Monster z Jungkookiem, czyli najmłodszy z liderem. Jin znowu z Rap Monsterem, Jin z Rap Monsterem, Jin z Rap Monsterem, Jin z Rap Monsterem bawiący się magią i Jin z Rap Monsterem walczących na młotki. No i przechodzimy do lidera. Jej, jest Rap Monster, jest RM, jest Rap Monster, jest Namjoon, jest lider. Tak. A i jeszcze miałam powiedzieć, że V ma lat, moi drodzy, V ma lat, V ma lat, V ma lat 24. A właśnie Namjoon ma 25, 25, tyle samo co J-Hope i jest liderem. Jak mówiłam, Jin jest najstarszy, ma 27 lat. Więc właśnie Rap Monster to zdjęcie, które mam na zdjęciu, znaczy na tamtym zdjęciu, tamtym plakacie. Boże, Rap Monster, Rap Monster, Rap Monster z Jungkookiem, to samo było właśnie u Jungkooka i Rap Monster uśmiechnięty. I tutaj <clears throat> cały zespół, cały zespół, cały zespół, cały zespół, cały zespół, cały zespół prawie, jest bardziej widać Jimina? Nie, Jina. Cały zespół i cały zespół, cały zespół i cały zespół. Więc to jest mniej więcej wszystko ze zdjęć. Co mnie bardzo, moi drodzy, dziwi, jest ten plakat bardzo fajny, bo można mu, te zdjęcia są bardzo fajne, bo można je układać sobie w własnej kolejności. Ja sobie ułożę właśnie od mojego ulubionego, czy od mojego biasa, aż po tego, którego jakby, nie że najmniej lubię, tylko po prostu nie jest moim biasem i nie jest takim moim ulubieńcem. Ja jeszcze raz powtórzę, moi drodzy, Suga ma 26 lat, V ma 24, J-Hope ma 25, Jimin ma 24, Rap Monster ma 25, Jungkook ma 22 i Jin ma 27. Jin jest najstarszy, dlatego się najczęściej odsuwa od zespołu, ale nie jest tak, że nie lubi zespołu, po prostu jest jakby chce być jak najbardziej sam. A no jak mówiłam, J-Hope jest też bardzo fajny, słodki uśmiech, ja bardzo lubię jego uśmiech, on jest taki uroczy i no. I ogólnie oczywiście w każdym albumie jest płyta. I jest mój pierwszy album z całego chyba na razie roku. Jak mówiłam, do albumu także zostały dołączone, że pokażę. Czekajcie chwilę.
Pokażę Wam jeszcze zdjęcie, które właśnie było do tego albumu dołączone. Całe duże zdjęcie. Więc tak, tu jest, jak mówiłam, J-Hope, tu jest napisane Map of the Soul 7. Map of the Soul 7. J-Hope, czyli tego, którego mam, Jungkook, czyli mój bias, Rap Monster, czyli lider, Jin, czyli najstarszy, V, czyli V, Suga, czyli Suga i Jimin, czyli Jimin, tak. W ogóle Jin z Jiminem jest pod sobą, więc to jest śmieszne. Najdziwniejsze jest to, że jest J-Hope, J-Hope, Jungkook, J Cook. I się właśnie przed chwilą śmiałam z kolegą, że Jungkook to jest, że John kokuje, że John, bo cook to gotować jakby, więc no.
W kształcie serca wyrosła, zobacz.
V jest ogólnie. I teraz tak, raper, piosenkarz, raper, piosenkarz, piosenkarz, raper, piosenkarz i wszyscy są tancerzami. I to jest właśnie Map of the Soul 7 i już zapomniałam, aha, powiedziałam wam chyba, ale ja mam wersję albumu czwartą i można zobaczyć to na notkach w tym miejscu. Tak, i ogólnie są napisane The Note po koreańsku, znając życie. I The Note po angielsku, czyli nie mam polskiej jakby wersji notek i chyba nigdy nie będzie. Ale sobie zaraz ułożę w tym, bo nie chce mi się ogólnie teraz, może wam pokażę, jak to układam to, bo naprawdę. Ogólnie te zdjęcia, jak już mówiłam, czyli te dwa nie są z albumu, one są po prostu dokupione. Jeszcze wam pokażę tylko więcej, jak ja układam to wszystko. Czekajcie, tylko włożę sobie te zdjęcia, żeby mi nie przeszkadzały, bo nie chcę, żeby mi tu zawadzały, żeby się popsuły w ogóle, żeby się pogięły czy coś, bo to jest ważne dla mnie, żeby te zdjęcia były w dobrym stanie. W ogóle, żeby wszystko było w dobrym stanie, cały album. W ogóle taki album możecie sobie kupić na wszędzie, tak naprawdę, prawie wszędzie. Czekajcie, sekundę, tylko Jezu, schowam to. No, schowajcie to. Czekajcie. O, dobra. Włożyłam już. I teraz tak. Na początku zawsze wkładam zdjęcia, bo one zawsze są na samym dole i lepiej, żeby tak było zawsze. Ok. Wtedy wkładam sobie naklejki, tak jak to było. Wtedy wkładam papiery, które mi są bardzo często zawadzają, które nawet nie wiem, do czego służą i notki najczęściej mi nie przeszkadzały. Potem wkładam siódemkę do pokolorowania, potem wkładam jeszcze podziękowania od Big Hit, które oczywiście są po koreańsku. Jej, super, ale się cieszę, będę miała co czytać. Potem wkładam piosenki, potem wkładam podpisy BTS, potem wkładam twarz J-Hope'a jednego, potem wkładam twarz J-Hope'a drugiego oczywiście i na końcu wkładam twarz J-Hope'a trzeciego i mam poukładane wszystko, nic nie jest po prostu wrzucone, jakby nigdy nic. Zamykam.
Włoszek taki.
Więc to jest to. Ja ogólnie mam jeszcze cały blok rysunków, które sama stworzyłam, chociaż niektóre mi się nie podobają i wszystkie mają tak naprawdę mój podpis. Czekajcie, zaraz wam wszystkie pokażę. Mój pierwszy rysunek, który zrobiłam i który jest dokończony w sumie, to jest rysunek właśnie z zapisem wielkim BTS, wszędzie są napisy BTS, wszędzie są serca z ich ksywkami, czyli S to Suga, V to V, JK to Jungkook, RM to Rap Monster, JH to J-Hope, JM to Jimin i J to po prostu Jin. I to jest kolejne. To było tak lekko robione na odwal się, ale też jest ładne i wszędzie są właśnie ksywki. I są wszędzie serca, ponieważ bardzo ich kocham i to ich mogłem nawet się zabić. Hehe. To są kolejne zdjęcie, to jest ogólnie też normalne zdjęcie. Ja od razu Wam mówię, jak ktoś mi powie, że są, nie powiem kim, bo nie chcę tego słowa używać, to wtedy znaczy, że kto wyzywa, ten sam się tak nazywa. Tutaj właśnie jest kolejny i to właśnie jest jedno z moich ulubionych, tylko że to mi się tutaj nie podoba, to zabrudzenie i mam podobne takie coś, tylko że trochę inne. Kolejne to jest tak robione po prostu. Mi się najbardziej z tego całego podoba to serduszko, które jest u góry. Kolejny jest moje jedno z ulubionych, a w sumie to nie jest jedno z moich ulubionych. W ogóle każdy ma zdjęcie taki mój podpis. BTS i to mi się nie podoba, bo użyłam sobie kredki i nie chcę go wyrywać, bo będzie źle. Kolejne to jest takie i to jest podobne do tamtego, tylko nie ma tej plamy tutaj. I też jest mój podpis. Kolejne to jest właśnie to, gdzie mam ściągawkę. I tutaj ogólnie nie patrzę, bo to jest brzydkie, to właśnie jest moja ściągawka, nie każdy ich ma lat i tak dalej. To jest takie coś właśnie zrobione. O, czyli moi najbardziej ulubieni, czyli V, mniej ulubieni, to jest cały zespół i to jest też cały zespół. O, i to jest napisane BTS równa się zespół przystojnych chłopców. Napisane tu, że są przystojnymi chłopcami, bo są przystojnymi chłopcami. Więc no, są właśnie jakby ksywki skrócone, bo nie będzie przez rozpisać Rap Monster, Jungkook, V i tak dalej. Kolejny mój rysunek. Czekajcie, bo muszę się ogarnąć. To jest ogólnie blok rysunkowy, więc jest napisane właśnie BTS, a to jest znak ARMY, czyli obrócone po prostu BTS. Znak? To jest taki znak BTS, a taki jest ARMY. I no. I ARMY to są fajni BTS. Jak coś, to jest także mój podpis. Wszędzie są mój podpis. Tu są pytania różne, na przykład czy są różne pytania. Tutaj są na przykład taki rysunek o taki byle jaki sobie zrobiłam. To oczywiście musiał być napis BTS, bo jakby to nie było napisu BTS, to nie była sobą. I tutaj już jest koniec i tutaj ogólnie nie ma nic. Hehehe. Dobrze. Więc na razie by było tyle. Jeżeli będziecie chcieli, to jeszcze raz nagram coś z BTS. Z BTS i z tego albumu, bądź jeszcze z czegoś. Jak coś dostanę. I oczywiście jeszcze jakbym miała powiedzieć, co jeszcze mam z BTS, to jest to bluza. I na urodziny podejrzewam, że jeszcze Army Bomb, czyli jak sobie piszecie po prostu na Google Army Bomb, to zobaczycie, co to jest. I no, i tak więc to wygląda. I to by było na tyle w tym odcinku. I dziękuję za oglądanie. Pa, pa! Kocham was. Kocham was.